Złom dobry załoga. Czwartek, godzina trzynasta. A ja już po robocie. Jesteśmy nad Dunajem. A tam płyną turyści. Taki hotel na wodzie. Fajnie sobie płyną. A ja sobie zaparkowałem. Jutro mam załadunek jakieś piętnaście kilometrów stąd. Byłem tam zapytać dzisiaj, czy się uda załadować to dzisiaj. Nie, nie, jutro. Więc parking sobie znalazłem nad Dunajem, moi drodzy. Właśnie ten statek mijałem, jak tu jechałem. Myślę sobie, zatrzymam się, to go sfilmuję. No i się udało. Ale jest tu przyjemnie, moi drodzy. Parking w cieniu. Tam u góry, o, tam stoi moje miejsce pracy. Tam wyżej skały. Nie ma toalety, ale jest przyroda. <laughs> Więc sobie poradzę rano. Myślę sobie, że dobre miejsce wybrano na parking. Dunaj, moi drodzy. Dunaj sobie płynie po austriackiej krainie. A tam sobie płyną ludzie. Fajny taki rejs statkiem po Dunaju. Mm. Tam jest nawet jakaś plaża, ale tam nie będę chodził. Chciałem wam tylko pokazać dzisiejsze moje miejsce, gdzie będę spędzał pół dnia i całą noc. Jest fajnie, jest przyjemnie. Można iść do auta, robić sobie jedzenie, spokojnie, spędzać czas. Jutro załadunek. No i jutro też powinienem być w domu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Cieszę się, że też Wam się podobało. <laughs> Jak się podobało, to zostaw taki znak, zostaw subskrypcję, napisz komentarz.
No i tyle, moi drodzy. Dzisiaj miałem trzy rozładunki. No i udało się mi, że nie muszę już ładować dzisiaj, <clears throat> że jest to wszystko rano. A więc statek odpłynął i my odpływamy, a właściwie wchodzimy tam do góry robić coś do jedzenia. Dziękuję za obejrzenie. Do następnego zobaczenia.